Tutaj błądzą dusze Malewskich, Sadowskich, Maczugów, Cymermanów, a ich dzieci pamiętają jeszcze mowę warmińską. Dzisiaj, kiedy patrzę na tę bryłę oświetloną z Iwaszkiewicza, to nie jest bezimienna bryła betonu. To są światła domów moich przyjaciół. Dla nich to może nie są jeszcze korzenie, bo się rodzili gdzie indziej, ale tu się rodziły już ich dzieci, a często już i wnuki. Tu chodziły do szkoły ich dzieci, teraz wnuki. Tu rosły, uczyły się. trzydzieści lat spółdzielni, wspólnoty, wspólnych losów, nadziei, doli i niedoli. To łączy, jak korzenie. Przed chwilą były oficjalne cyfry, liczby, a ja za tym wszystkim widziałam konkretnych ludzi. Widziałam Państwa w pracy, w oddaniu i w miłości do tego osiedla. A może dzisiaj, i proponuję, żeby ktoś z Państwa zadzwonił do szpitala miejskiego, wojewódzkiego, może dzisiaj jakaś matka z Jarot rodzi następnego Państwa lokatora. Srebrny jubileusz spółdzielnia Jaroty obchodziła niedawno. Każdy mówił, co ty, nie dożyje bidula trzydziestki niestety. Chociaż ciągle jest młoda jak wszystkie kobiety, bowiem przyjdzie do głowy jakimś ciemnym mocom, a potem w głosowaniu tak się rozochocą, że swój mandat poselski tak podniosą dzielnie, iż nam polikwidują wszyściutkie spółdzielnie.
Dziękujemy serdecznie, gratulujemy. Zapraszam po odbiór tego medalu następujące osoby.